Hej, dzisiaj zamieniamy się w prawowite banany i idziemy testować matchę w Warszawie.
Hej!
Ale o! Teraz
Pierwsze miejsce.
matchę bistro na placu Zbawiciela.
Zamówiłyśmy matchę latte zwykłą na zimno. Dobra, ja pierwsza próbuję.
No.
Ludzie w naszym wieku, ja muszę wstać. Ja tylko klęczę tu. Okej. 3, 4, 6.
4, 7.
Tak dużo? To jest mega dużo. To jest 2 ponad przeciętną.
To jest dobra matcha, tylko że jest mega dużo wody i mega dużo tego mleka i po prostu mało jej czuć.
Co? Nie uważam tak. Nie uważam tak.
Ja tak uważam.
Nie, ja mam wrażenie, że czuć mega maczę, ale że ta macza nie ma dobrej jakości jakby, że to jest taka macza taki sen. Na razie w naszym rankingu ona jest pierwsza, no wiadomo.
Na razie jest najlepsza.
Najlepsza jest. Lecimy dalej. Co ty gadasz?
Co ty gadasz?
To jest nasza macza, moja macza. Dobra. 3, 4, 7,5.
8.
No czyli u obu nas wskoczyło wyżej.
8. Tak.
Właśnie Zosia zaczęła montować filmy, wiecie o tym?
Ale to już od jakiegoś czasu.
No, może do tych pierwszych się nie przyznawaj, co?
Okej, dzięki.
Najpierw mamy moja matcha. Tu mamy matcha bistro, no a tu mamy nieznane jeszcze.
Boże, please, żebym to nie jadła.
Dwie. Także lecimy do następnej.
Jest okej. Let's go.
Już jest już włączony?
Tak.
A, <laughs> okej. Więc to jest nasza matcha w Kulkacie. Jesteśmy w Kulkacie. Duża, masywna, średnio cenowo. Nic nie leci. Okej. 3, 4, 5.
4, 8.
Co?
Oj, jest mega dobra.
Jest mega niedobra, jest taka słodka.
Jest strasznie słodka.
No to poczekaj, masz ten pan pójdzie. Nie, szczerze nie chcę tego pić.
No.
Nie, no nie, nie, nie. No, nie wiem, na jakim to jest mleku.
Ja też nie chcę tego pić.
Owsianym?
Nie, na zwykłym.
Na pewno nie.
Na 100% tak.
Na pewno nie. To z jakimś słodzikiem. Wygląda dokładnie identycznie jak z... Już nie wiem, którego miejsca. Jak z Kulkata.
Jak z Kulkata?
Tak, bo bez.
Nie! Kulkat miał dużo, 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 dużo bardziej biało.
Dobra.
Ja nie wiem, czym ja tam powiedziałam 8 na 10.
3. O!
O!
Dobra. Jak Spider-Man.
Spiderman.
Spider-Man, trzymaj.
No, ja się przytulam do tego filara.
Są ludzie, którzy przytulają się. Są ludzie, którzy przytulają drzewa. Zosia przytula filary.
Ja czekaj, muszę się odsunąć. Dobra. Wygląda, jakbyś normalnie stała. No. Czekaj, bo mi włosy ciągniesz, no. No już. No bierz. No łap się. Dobra, uwaga.
Takie przejście, wiesz.
Wow.
Dobra, uwaga. Odsuń się, odsuń się.
O. 3, 4, 8.
3, 4, 7.
8.
U mnie to jest druga najgorsza. Chyba przestałam lubić mleko owsiane. Strasznie słodka jest.
Sorry, ale ja tu nie wytrzymam dłużej.
Nie, trzymasz, trzymasz, wytrzymasz.
8, dlatego że czuć tu bardzo dużo maczy.
Czyli z kulkatem to.
Nie, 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 kulkat jest takie 5.
Nie, dla mnie za bardzo czuć owsiane mleko.
Bo tutaj czuć tą maczę bardzo. W sensie czuć też mleko owsiane. Przepraszam, ale ja nie dam rady.
Dla mnie za bardzo... No złap się mnie! Dlatego ci będzie widać. Złap się.
Okej. Okej. Czuć tutaj bardzo maczę. <laughs>
Mi nie smakuje, <laughs> szczerze.
Tam.
Czuć tak dużo mleka owsianego, że aż tak do pożygu trochę.
Ej, please, żeby ktoś nam zrobił zdjęcie teraz.
Może nam pan zrobi zdjęcie?
Please.
Poproszę tego pana. Naprawdę nie żartuję. Jeszcze to nacisło się. Dobra.
Juhu.
Także teraz wam opowiem taką historię. Zosia ją opowiem. Dobra, wiesz co? Wstań z tego i ja cię wezmę na barana.
3 days later.
Barana.
Nie, nie dam.
Co nie dam? Co nie dam?
Nie dasz rady.
Widzisz te bicki? Czekaj.
Pudzianowski.
Ja samoloty przepycham.
But you'd never.
Nasz pan kelner, miejmy do niego szacunek.
Weź, o, <laughs> weź oprzyj.
Pan nasz kelner był strasznie ujarany i bardzo, ale tak ekstremalnie.
Zjarany. Dzień dobry. Jezu, nie wytrzymam dłużej.
No wiem.
Tak mi gorąco. O Boże.
The type of girl you wanna chew all of my bubble gum. The type of girl you wanna chew all of my bubble.
No i po prostu był mega śmieszny, szczerze. To znaczy w ogóle daje nam to menu i mówi tak, pierwsze co? Macie brudny stolik.
Tak.
I idzie.
I wziął to menu w ogóle sobie i przyniósł nam coś innego.
Tak, nie dał nam to menu i przyniósł nam taką karteczkę, taką zgiętą, dosłownie jakby ktoś ją...
Zjadł, wypuścił z siebie i wysuszył i dał nam znowu.
Potem mówi, a to bierzecie coś, czy nie?
Bierzecie coś z tego, czy chcecie normalne menu?
To nie było tak, że on tak normalnie mówił, tylko on mówił, tak,
On mówił tak trochę, wiecie, był taki trochę loco, taki trochę śmieszny. Zakończenie.
Ale trzeba jeszcze zrobić, że które wychodzi nam najlepsze w rankingu. W moim rankingu najlepsze wychodzi moja matcha.
U mnie najlepiej w rankingu chyba wychodzi, nie, moja matcha i to teraz.
Ale na równi?
No, 8 i 8.
Nie, nie.
Tak.
8 dasz w kulkacie.
No to nie, to w kulkacie miałam 6 albo 5. Już nie pamiętam, co to ja tam dałam, ale chyba z 5, kurde. Nie wiem, czemu ja powiedziałam 8.
Okej. No, tam było za słodkie, szczerze.
No.
Mega słodkie. Oni to posłodzili na 100%. Bo to było...
Ale ile to było?
Gdzie...
Z początek.
Życzymy temu panu, żeby został on dalej w pracy po tym dzisiejszym dniu.
Tak, nie, on musi zostać w pracy. Ja mam nadzieję, że jak my tam przyjdziemy następnym razem, to on będzie.
Jeszcze raz, chociaż raczej nie przyjdziemy tam już nigdy. Nie, żartuję. Zakończenie.
O nie.
I czuję się, jakbym była w teledysku, bo to się tak rusza.
Czekaj.
Don't ever look back, don't ever look back. Wow! Wow, that's some kaskader type shit. Mega dobrze, jest mega dobrze, jest mega dobrze.
Dobra.
Dobra, czekaj, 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 bo mi włosy ciągniesz, kobieto.